Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę dzisiaj do Was z projektem Denko. Wszystko mam w torbie, tych rzeczy uzbierało się niestety dużo. Obiecywałam sobie, że będę taki film kręciła częściej. E, a oczywiście wyszło jak zawsze, także chyba kłamałam i niestety tych rzeczy jest trochę, także mam nadzieję szybko się z tym uwinąć. Przechodzę może najpierw od, do rzeczy do, do włosów. E, najpierw będzie szampon z Ultra Doux, aloes i mleczko roślinne, wszystkie rodzaje włosów. Jeden z moich ulubionych szamponów. Super włosy nawilża, bardzo ładnie pachnie, nie przeciąża ich, bardzo ładnie mm, wyglądają, są takie odświeżone, takie sypkie, ym, lekko uniesione od nasady, także fajny szampon, właśnie mówię, nie obciąża ich i fajnie nawilża. A mam tutaj też, będzie tak bardzo nie po kolei, dwa y, płyny bur-, y, micelarne z Bourjois. To są moje ulubione płyny, chociaż teraz jeszcze testuję ten z L'Oreala, Ideale Soft bodajże. I jest no trochę lepszy, mam wrażenie, trochę fajnie się zachowuje na skórze i na waciku, ale to też są bardzo dobre płyny, nie podrażniają mnie, super usuwają makijaż, nie miałam z nimi um, nigdy żadnych problemów, także jeden z moich ulubionych, tylko tak jak mówię teraz, bardzo polubiłam tamten z L'Oreala, także zobaczymy, co będzie dalej. E, następny to jest e, żel, który na pewno dobrze znacie, bo jest praktycznie w każdym denku. E, żel z Nivea z m, czarnymi jagodami, pięknie pachnie, nie wysusza mojej skóry, fajnie myje, no żel jak żel tak naprawdę, bardzo ładnie pachnie, także kolejny. Mm, jeszcze mam odżywkę do włosów Dove. To jest odżywka Intensive Repair. Um, zapobiega łamaniu się włosów. Tego nie wiem tak naprawdę. Dla mnie najważniejsze, żeby odżywki ułatwiały mi rozczesywanie włosów, żeby te włosy były takie fajne, sypkie, takie miękkie. Mogą być też lśniące, prawda? Nie, nie powiem nie. Także ja bardzo lubię te odżywki, super się u mnie sprawdzają, bardzo fajnie te włosy nawilżają i one są takie fajne, takie gładkie, takie miękkie po nich i do tego bardzo ładnie pachną, także ja je bardzo lubię. I ostatnia rzecz do włosów chyba, jaką tutaj widzę, to jest lakier z Taft, jeden z moich ulubionych, to jest lakier keratynowy. Najładniej pachnie z tych, które testowałam z Taftu, to ten najładniej pachnie, naprawdę. Mm, także utrzymuje włosy bardzo fajnie, nie robi takiego hełmu jak na przykład tamten zielony, który kiedyś miałam. Super się zachowuje, fajnie utrzymuje włosy, można go łatwo wyczesać i do tego bardzo ładnie pachnie, także też ulubieniec. Mm, I tak, zużyłam płatki kosmetyczne, te są z Clinique'a. Ja ich używam bardzo długi czas, naprawdę ja używam tylko tych, ale jak poznałam te z TAMI, to, to teraz używam tych z TAMI i powiem szczerze, że są rewelacyjne. Mimo tego, że są takie cienkie, sprawdzają się super i do zmywania makijażu, i do zmywania makijażu oczu, i do zmywania lakieru z paznokci. Super są naprawdę i do tego są zszyte, więc w ogóle nic się nie rozwarstwia, nic nie lata, nic się nie przyczepia do niczego. Rewelacyjne i na pewno do nich wrócę, bo już mi się kończą. Jeszcze mi została tylko jedna paczka, także na pewno do nich wrócę i są do kupienia w drogerii Hebe.
E, mam tutaj też płyn do soczewek. Nie pokazywałam Wam nigdy tego płynu. Nie wiem dlaczego, bo ja używam tylko tego. Dla mnie to jest najlepszy płyn, także ja go bardzo polecam, bo na internecie można go dostać naprawdę za niewielką cenę. Połowę mniejszą mniej więcej niż w tych wszystkich sklepach i czy jakichś stoiskach w supermarketach, także ja bardzo polecam, rewelacyjny płyn. Nigdy mnie nie podrażnił, nie wiem, nigdy nic się nie stało ani z soczewkami, ani z moimi oczami, także super. Mm, I tak. Tonik złuszczający z Clinique'a, dwójka moja, do skóry mieszanej w stronę suchej. Super produkt, mam już kolejne, bo ja wiem, że będę go nadal używać. Dla mnie sprawdza się super, nie podrażnia mojej skóry. Do tego ja widzę, że ona o wiele lepiej wygląda. Ona jest jakaś taka zdrowsza, nie ma takiego martwego naskórka na sobie. Ja o wiele rzadziej muszę robić peeling, o ile w ogóle go robię tak naprawdę, bo przestałam robić peelingi, odkąd używam tego, tego toniku, chociaż czasem mi się zdarza. Dla mnie produkt rewelacyjny, tak jak mówię, nie podrażnia, a do tego ta skóra naprawdę wygląda na taką odświeżoną, na taką zdrową. Nie wiem, czy to jest wina tego, tego toniku, czy wszystkiego może, co używam, ale sprawdza się super naprawdę, także, także mam już kolejny i na pewno będę go używać. Mam tutaj jeszcze coś do włosów. Przy jakichś zakupach dostałam takie próbki, próbki szamponu i odżywki z Nivea, szampon nadający blask i objętość, tak samo odżywka Diamond Volume. I tak, zacznę może od szamponu. Szampon jest rewelacyjny. Słuchajcie, jak ja nim umyłam włosy, ta saszetka starczyła mi tylko na raz. Jak umyłam nim włosy, to ja już podczas po prostu mycia i spłukiwania czułam, że te włosy są zarazem i umyte, i strasznie nawilżone. Jakbym już na nie nałożyła odżywkę i to na całe włosy. I do tego pięknie pachnie, naprawdę pięknie pachnie ten szampon. I te włosy naprawdę były świetne. Aż się bałam, że następnego dnia wstanę rano i te włosy będą przetłuszczone, obciążone tym wszystkim, co mi się wydaje właśnie przez to, że są takie jakby już z odżywką. Ale tak się nie stało. Po prostu włosy były super świeże, super sypkie i takie, takie miękkie, takie gładkie, naprawdę no rewelacja. Chociaż ja nie zauważyłam objętości, generalnie u mnie szampony mm, nadające objętości sprawiają, że te włosy są strasznie oklapnięte i o wiele szybciej się przetłuszczają, także ja tego nie zauważyłam. Ale szampon naprawdę super się sprawdził, aż byłam zaskoczona, bo naprawdę myślałam, że będą przetłuszczone i jakieś takie nie, nie za fajne, a jest super. Odżywka, no niestety jest trochę gorsza, mam wrażenie. To jest jedyna odżywka, której jak użyłam, ona mi starczyła na dwa razy. To jest jedyna odżywka, po której włosy mi się elektryzowały. Naprawdę, mi się włosy naprawdę nie elektryzowały, żeby Was nie skłamać, no ale za dwa lata może, nie wiem jak to się stało. Jeszcze używałam jej w takim okresie, kiedy nie nosiłam ani czapki, ani nic, jeszcze nie było tak zimno, także nie wiem, myślę, że to wina tej odżywki. Także kiepska, no fajnie te włosy powiedzmy mogłam rozczesać, fajny efekt, takie nawilżenie, ale jakoś tak no nie przypadła mi do gustu za bardzo, także szampon o wiele lepszy, odżywka no niespecjalnie. Jeszcze mam tutaj kilka próbek.
Które zużyłam. Może najpierw zacznę od mm, serum z Estee Lauder. Ja tutaj mam takie dwie, to jest Advanced Night Repair i jedną mam w tej wersji standardowej, drugą Synchronized Recovery Complex dwa. Także to jest chyba jakaś nowsza wersja. Zużyłam obydwa i powiem tak. Ja generalnie y, ostatnio testowałam kilka serów, właśnie takich próbek i powiem szczerze, że ja nie widzę różnicy przy żadnym serum. Ja tak samo to, po prostu wiele osób je chwali i ja naprawdę nie widzę żadnej różnicy, czy ja to serum nakładam, czy ja go nie nakładam. Ani, ani jakoś specjalnie ta skóra nie jest bardziej nawilżona, ani jakaś gładka, ani jakaś, nie wiem, lepsza, no cokolwiek. No naprawdę nie wiem, czy trzeba te sera po prostu dłużej postosować. Ale ja wiem, że niektórzy widzą efekt wow od razu, ja nie widzę nic, także na kilka razy mi starczyła i jedna i druga próbka. No ale niestety, no ja naprawdę nie, nie widzę, nie widzę w ogóle, żeby te sera cokolwiek robiły, także nie wiem, no dajcie mi znać może, czy one się u Was sprawdzają. Ja wiem, że wiele osób jest z nich zadowolonych, ale ja po prostu chyba nie widzę różnicy przy stosowaniu żadnych ser, także, także nie. Jeszcze miałam próbki z John Masters Organics, tutaj mam y, trzy. I tak, to jest to serum z witaminą C mm, przeciw starzeniu się. Ja po tej próbce kupiłam to duże, to większe opakowanie po prostu standardowe. Mm, bardzo ładnie pachnie to serum, fajnie się zachowuje. I tak jak mówię, ja nie widzę, żeby on jakoś od razu, nie wiem, mm, nawilżał moją buzię, chociaż to też nie jest jego zadanie za bardzo, bo on ma um, witaminę C, więc ta skóra powinna być taka odświeżona. Ona faktycznie taka jest, ona jest taka rozświetlona. Jak ja używam to serum, to ja widzę, że ona jest taka fajnie rozświetlona, taka, taka jakby troszkę jaśniejsza i taka, taka zdrowa. Także to tak, ale tak naprawdę nie wiem, mam nadzieję, że to działa, bo tak jak mówię, ja nie widzę takiego efektu wow od razu, no przy żadnym kosmetyku niestety, także, także nie, po prostu stosuję tak y, zapobiegawczo bardziej, bo mam nadzieję, że, mm, że te wszystkie składniki naprawdę działają i że, i że dobrze robię. Także to to. E, tutaj mam też drugie serum, Green Tea i Rose Hydrating Face Serum. To jest do skóry normalnej i suchej. I to jest jedyne serum, po którym ja naprawdę widziałam różnicę w nawilżeniu. Może to jeszcze chodzi o to, że tak naprawdę wszystkie te, których tutaj używam, one mają taką jakby żelową konsystencję. I u mnie ta konsystencja sprawia, że jeżeli ja szybko nie nałożę kremu, ja czuję tak jakby takie ściągnięcie, jakby to wszystko zasychało na buzi i to nie jest taki zbyt fajny efekt. Także, także nie wiem, może to jest kwestia tego. To było jedyne serum, które ma taką kremową konsystencję i po nim faktycznie naprawdę zauważyłam różnicę. Ta skóra była bardzo nawilżona, taka fajna, gładka, taka mm, odżywiona, jakby miałam wrażenie, naprawdę super. Nie wiem, nie wiem tak naprawdę, czy je kupię, bo jakoś tak nie, nie pałam miłością chyba do, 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 do serum, także nie wiem. Nie wiem sama, zobaczymy, zobaczymy jak to, jak to będzie się sprawdzać. I tu mam jeszcze krem Rose and Apricot Antioxidant Day Cream do skóry normalnej i suchej. To jest taki krem wzbogacony o olejek morelowy, wyciąg z brzoskwini i ryżu, z wnętrza owsa. No. Krem, który strasznie pachnie. W ogóle mi się nie podobał ten zapach, strasznie mnie denerwował i nie polubiłam go w ogóle. Do tego to jest krem do skóry normalnej i suchej. Ja mam wrażenie, że on w ogóle nie nawilżał. Ja mam skórę mieszaną i miałam takie wrażenie, więc nie wiem, jak sprawdza się przy suchej.
Um, ale no nie, nie, nie specjalnie, naprawdę i ten zapach nie, nie podobał mi się bardzo. Niby naturalny, ale to, to nie, nie mój zapach, także nie, nie podobał mi się w ogóle. Mam tutaj jeszcze próbkę kremu z Clinique'a All About Eyes i tak. Taka próbka starczyła mi, ja ją sobie przelałam do takiego małego słoiczka, starczyła mi na ponad tydzień używania i jestem pod mega wrażeniem wydajności tego produktu. Co prawda nie zakochałam się w nim, to nie jest jakiś... nie zrobił na mnie na tyle dobrego wrażenia, żebym od razu chciała polecieć do sklepu i go kupić. Um, bo dla mnie to jest taki dziwny trochę krem. Ja nie, nie za bardzo zgłębiałam się w skład i nie wiem, nie wiem, czy to jest tylko moje wrażenie, czy tak faktycznie jest. W każdym razie, kiedy ja nakładam ten produkt tutaj pod oczy, to on tak strasznie gładko sunie jakby po tej okolicy. Ja mam wrażenie, jakby to był po prostu krem, w którym jest pełno silikonów i dlatego tak się zachowuje. Może się mylę, może tak nie jest, w każdym razie ja mam takie właśnie wrażenie. Um, I to mi się właśnie średnio podoba, no bo jeżeli jest taki napakowany silikonami, no to to nie wiem, takie po prostu jest moje wrażenie po tym, jak się go nakłada. On fajnie tę okolicę nawilża, ładnie sprawia, sprawdza się pod makijażem, nic się nie roluje pod, na nim, nie wiem, nic się nie wyciera, nic schodzi, nic się nie dzieje. Bardzo ładnie się makijaż trzyma, ale, mm, ale jakoś nie wiem, nie zauważyłam też, żeby to był naprawdę produkt y, lepszy niż ten, który mam z Ivostinu na przykład. Jest zupełnie inny po prostu, on tak się jakby szybko też się nie wchłania, znaczy nie potrzeba jakby dużo czasu, żeby on się wchłonął, ale jakby potrzeba, żeby ta warstwa taka taka czegoś właśnie tutaj zniknęła, żeby to wszystko było takie jakby wchłonięte, to trzeba chwileczkę odczekać. Także nie wiem, może przy dłuższym stosowaniu ten krem jest fajny. Nie zauważyłam też, żeby, nie wiem, wysuszył mi te okolice. On się tak naprawdę bardzo fajnie sprawdza, tylko mówię, pozostawia taką warstwę, która nie wiem do końca czym jest i, i nie wiem, no, no na razie jestem tak jakby obojętna, jeżeli o to chodzi, bo fajny krem, ale jego cena też mnie trochę odstrasza i nie zauważyłam po prostu takiego efektu wow, dla którego ja bym od razu chciała naprawdę kupić ten krem. Także, także nie wiem, może kiedyś zobaczę, może jeszcze kiedyś będę miała okazję go przetestować i zobaczymy. Tutaj mam jeszcze pastę do zębów Colgate Max White One Active. I ja słyszałam o tej paście dużo dobrych rzeczy, że ona naprawdę ładnie wybiela zęby. I ja nie wiem, czy to ja mam jakiś problem, czy to z tymi pastami jest coś nie tak. Generalnie ja widzę, że te pasty w ogóle nie wybielają moich zębów. Żadne. Mimo tego, że mają napisane, że wybielają, one są dla mnie takie same jak każde inne, także ja nie wiem. Dajcie znać, czy wy może widzicie jakąś różnicę po takich pastach, czy, czy tylko wybielanie zębów wchodzi w grę, no bo ja nie wiem, ja czasem tak wierzę temu, co jest napisane na opakowaniu, a potem wychodzi tak jak zawsze. Dalej tutaj mam produkt do usuwania, do oczyszczania buzi. To jest ten z Shiseido Creamy Cleansing Foam. Rewelacyjna taka mm, piankowa, piankowa maska, piankowy krem do buzi. Chociaż zapach jest straszny, naprawdę śmierdzi jak starsza pani.
Takie perfumy od dla starszej pani, może tak, no nijak nie śmierdzi. Ale mi się zapach w ogóle nie podoba. Nie, nie, nie podchodzi mi naprawdę takie, takie ciężkie perfumy, nie dla mnie. Ale jeżeli chodzi o oczyszczanie, to jest produkt naprawdę rewelacyjny. Co prawda jego cena to jest ponad sto złotych z tego co sprawdzałam. Dosyć drogo. Ale jeżeli chodzi o oczyszczenie, to jest jeden, jedyny chyba z produktów, albo jeden z niewielu, które używałam i naprawdę tak bardzo oczyszcza buzię. Ta buzia jest naprawdę tak czysta, że aż po prostu skrzypi, jak się ją umyje. No rewelacja. Ja nie spotkałam się z żadnym innym produktem. Super usuwa makijaż, yy, makijaż oczu również, yy, eyeliner, nie ma z tym problemu. Naprawdę rewelacja. Bardzo fajny produkt. Bardzo ładnie oczyszcza, nie przesusza tej buzi, yy, nie wiem, nie wysypało mnie po nim. Także ja bardzo polubiłam ten produkt, dlatego był bardzo wydajny, naprawdę na długo mi starczyła taka, taka butelka trzydzieści mililitrów. Super, ale tak jak mówię, no cena za wysoko jednak jak na taki, jak na taki krem. I tutaj mam jeszcze mm, krem do mycia buzi z, Le-, z liz earle Hot Clove Cleanser i to jest produkt, który ja byłabym skłonna już kupić, dlatego że zapach bardzo mi się podoba. To jest taki zapach e, eukaliptusa, do tego jeszcze tu jest kilka innych olejków, z tego co czytałam, ale produkt jest rewelacyjny. piętnaście mililitrów starczyło mi na y, ponad chyba trzy tygodnie używania. Jest bardzo wydajny, pięknie oczyszcza buzię. Do tego mam wrażenie, że naprawdę pomógł mi bardzo uporać się z jakimiś moimi niedoskonałościami, z jakimiś wypryskami, które właśnie w tamtym czasie miałam. Jest naprawdę rewelacyjny. Ym, fajnie właśnie tę buzię oczyszcza, nie przesusza jej też. Sprawia, że ona jest taka czysta, świeża i, i taka naprawdę bardzo oczyszczona, że, mm, że właśnie pomaga, pomaga z jakimiś tam właśnie problemami skórnymi, przynajmniej mnie pomógł, także ja byłam bardzo zadowolona z tego produktu i jak będę miała tylko okazję, to na pewno kupię jakieś takie pełnowymiarowe opakowanie, ale pewnie będę musiała zamawiać gdzieś z jakichś stron mm, z Wielkiej Brytanii. Kolejną rzeczą są perfumy. Perfumy, które stały u mnie na półce bardzo długo. Już jakiś czas temu one mi się skończyły, ale jeszcze tak starczyły tam na, na kilka użyć dosłownie. I bardzo jakoś tak żal mi się z nimi rozstać, dlatego że to są pierwsze perfumy, które ja sobie kupiłam. To było już dawno temu, naprawdę kilka, kilka dobrych lat temu, e, kiedy kupiłam te perfumy. To są, to są perfumy Kenzo Amour. Bardzo mi się podoba ta butelka, jest taka no naprawdę. Zresztą przypomina mi w ogóle czasy, czasy studiów, <laughs> kiedy ja właśnie kupiłam te perfumy i no jakoś tak, takie wspomnienia e, są z nimi, że żal mi się z nimi rozstać, naprawdę. Jeżeli chodzi o zapach, to jest zapach bardzo intensywny, mm, który nie każdemu się spodoba. Mnie ten zapach bardzo się podoba. Ja właśnie wybrałam sobie te perfumy, wcześniej je powąchałam. Byłam świadoma tego, co kupuję, ale musicie wiedzieć, że mm, praktycznie wszyscy mężczyźni, którzy, którzy je wąchali, nikomu się nie podobały. Naprawdę wszyscy mówili, że albo pachną jak leki, albo jak jeszcze coś innego. Także nikomu się nie podobały. No mnie bardzo. Także musicie mieć tego świadomość, że w ciemno takich perfum raczej nie można kupować. Em, a jeżeli chodzi o zapach, to tak jak mówię, on jest taki ciężki, on nie jest ani kwiatowy, On jest, mam wrażenie, trochę taki jakby taki świeży, ale to jest dla mnie taki jakby z tych kremowych zapachów, z tych właśnie cięższych, nie taki świeży, lekki, tylko taki, taki właśnie jakby bardzo kremowy. Dosyć intensywny i tak jak mówię, trzeba powąchać mm, i trzeba wiedzieć, że się chce. Ja mam po prostu do nich wielki sentyment, pewnie do nich nie wrócę, no bo tak jak mówię, zresztą już mi też się trochę znudziły, to było sto mililitrów, na bardzo długo starczyły, no ale to opakowanie fajne, no ale w końcu stwierdziłam, że trzeba się rozstać, no bez sensu, żeby tak pusta butelka stała, także... Także papa perfumy. I mam tutaj jeszcze trzy rzeczy z makijażu. Najpierw pokażę Wam może tusz. L'oreal Telescopic. Odkryłam go niedawno. Super tusz. Naprawdę ma tak cienką szczoteczkę. Tak fajnie się sprawdza, tak pięknie podkręca rzęsy, tak fajnie je wydłuża. Pogrubienie nie jest jakieś takie naprawdę bardzo znaczące i bardzo widoczne, ale też fajnie i tak jak mówię, przede wszystkim te rzęsy wydłuża i podkręca, co w ogóle daje już taki efekt bardzo ładnie otwartego oka, strasznie długich rzęs, naprawdę bardzo ładnie wygląda. Pewnie kiedyś do niego wrócę, bo wcześniej nie stosowałam tego, tego tuszu, a teraz jak już wiem, że jest fajny, to pewnie kiedyś do niego wrócę, ale teraz już mam, jeszcze mam tyle tuszu, że ho ho. Ty, tu mam lip butter z Revlonu w kolorze zero czterdzieści pięć Cotton Candy. Jak oglądaliście wcześniejszy filmik mm, z produktami, które się u mnie nie sprawdziły, wiecie, że ja go w ogóle nie lubiłam. Skończył się, już nie będę wygrzebywała tego, co tutaj zostało, bo ja go nie lubię. Jest straszny. Ten kolor pewnie moja wina, bo sobie taki wybrałam. Myślałam, że będzie fajny, delikatny, naturalny. Nie jest. Mm, nie, nieładnie wygląda na ustach, nieładnie się rozprowadza, bardzo tak nierównomiernie, do tego wydobywa żółć z zębów, mam wrażenie. No nie, nie specjalnie mi się podobało, do tego nawilżenie wcale nie nawilża, moim zdaniem bardziej przesusza te usta po jakimś czasie, także trzeba go dokładać. Zużyłam go po domu, no ale też mi się nie chciało za bardzo co pół godziny dokładać produktu, także tak na siłę trochę go zużyłam, no ale zużyłam. I ostatni produkt to jest jeden z moich ulubionych podkładów Givenchy Photo Perfection. Ja miałam w kolorze pięć Perfect Praline. Jeden z moich ulubionych podkładów i ja też nagrywałam o nim filmik, także może podlinkuję Wam na dole, jak nie widzieliście. Bardzo go lubiłam, naprawdę pięknie wygląda ten podkład. Daje taki, on to jest taki właśnie lekki podkład, ale on daje krycie, daje ładne rozświetlenie, daje taki efekt zdrowej skóry. Do tego utrzymuje się u mnie cały dzień, naprawdę super. Bardzo go lubiłam. Nie wiem, czy do niego wrócę, dlatego że teraz, jak wiecie, kocham mój krem B B i tak naprawdę na razie nie myślę w ogóle, w ogóle o niczym innym, bo tak bardzo go lubię i uważam, że jest najlepszy chyba na świecie. Także może kiedyś zobaczymy, ale sprawdził się u mnie. Naprawdę bardzo fajny, bardzo fajny podkład, także ja polecam. E, I to tyle w zasadzie. To by były wszystkie rzeczy. Mam nadzieję, że ten filmik nie wyszedł za długi. Dajcie znać, czy wy miałyście któreś z tych rzeczy, jak się u Was sprawdziły. Um, I tak, no ja się z Wami już żegnam i zapraszam Was do kolejnych filmów. Pa!